Na live'inka, tak więc czekamy, czekamy, cały czas czekamy. Na samym wstępie chciałem naprawdę podziękować za niedzielny live. Rozwaliliście naprawdę system, wszyscy rozwaliliśmy system i za to Wam serdecznie dziękuję, bo bez Was by się to nie udało. Tak więc jeszcze raz dziękuję tym, którzy to teraz będą oglądali i tym, którzy będą oglądali to później. Tak więc dziękuję, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. O, jest kudłaty z wykrywaczem. Tak więc właśnie, Jarku, dziękuję wszystkim widzom, e, jak i partnerom naszego wydarzenia. E, siemanko Kaszubskie Wykopki za niedzielny live, tak więc bardzo, bardzo, bardzo Wam e, dziękuję. Siemanko Marcin, siemaneczko. Tak więc kto był na live, niech, niech napisze słowo, jak myślicie. Cześć Klaudia, cześć, witam serdecznie. E, wyraźcie swoją opinię, jak Wam się podobał live, jak to przebiegło. Czy taki system może Wam się podobać? Siemaneczko, siemaneczko, buongiorno. Yy. A widzisz, powiadomienia nie dostałaś. Nie, no na pewno powiadomienia przychodziły, ale gdzieś tam pewnie to umgło, nie? Bo zapowiadaliśmy ten live tydzień wcześniej. Eee, tak więc kto mógł, to był, tak więc było, było za i fajnie. No dziękuję Marcin, dziękuję Marcin. No staraliśmy się, żeby to naprawdę wypaliło jak należy, słuchajcie. siedemnaście setów było, to po prostu no rozwaliliśmy system ilościowo, naprawdę. No niedziela, no to jeszcze majóweczka była. Słuchajcie, tak więc wszystko zrozumiałe, że większość była gdzieś tam na wykopkach, na, na jakichś wycieczkach i nie mogli być, bo też dostawałem taki feedback, ale też was sporo było, tak więc bardzo wam dziękuję. Tak, wiem, wiem, Emi była, Emi była, tak więc bardzo dziękuję. Byłam na live, mega konkurs, trochę zamieszanie, ale dobrze, bo było faktycznie sprawiedliwie. To znaczy zamieszanie. Zamieszanie to na samym początku tak naprawdę było z tą bułką z masłem, ale yy, może dla niektórych było to zamieszanie, że trzeba było yy, biegać po kanałach i zostawiać komentarze, ale no dla chcącego nic trudnego, że tak powiem, tym bardziej, że było to dla aktywnych uczestników tego live'u, ale większość nie miała z tym problemów, tak więc yy, podejrzewam, że kolejne live'y też będą miały identyczny charakter. Chodziło nam bardziej o to, żeby wesprzeć właśnie no tych naprawdę prawdziwych, realnych, wspierających, oglądających widzów.
Nie tylko łapaczów, łapaczów prezentów, nie? Nagród. Tak więc myślę, że było ok. Komu się podobało, to został, komu się nie podobało, to wyszedł. Oczywiście szanujemy to jak, jak najbardziej. Jest i Bubuś złośliwy, siemaneczko, siema Częczeń, siema archeolog. Yy, tak więc no już siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent paczek została wysłana, słuchajcie. Yy, dwie paczki yy, dostarczę osobiście, bo są z województwa lubelskiego. Tak więc fajnie, fajnie. Yy, tak więc umówiliśmy się z chłopakami, że na pewno, na pewno yy, dostarczę to osobiście, przybijemy pionę, może nagramy, może coś z tego nagramy, zobaczymy. Siema, siema Kamil. Yy, ja się cieszę, że trafiłem do niektórych chłopaków dzięki temu konkursowi, bo fajne, bo fajny kontakt. Właśnie o to chodzi, trzeba się wspierać, trzeba się wspierać. Siema Wolf, siema Wolf. E, chciwa na nagrody nie jestem, więc w sumie nie żałuję, że mnie nie było. <laughs> Spoko. Nie, to nie chodzi o ciebie, ogólnie e, dużo, dużo ludzi po prostu wyłapuje takie konkursy, żeby wygrać nagrodę i później już nawet nie ma po nich śladu, tak więc stwierdziliśmy, to znaczy ja już dawno opatentowałem to, że po prostu robię to dla wspierających. Niektórym się to nie podoba, ale yy, należy uszanować moją decyzję. Ja, ja generalnie gdzieś jestem inicjatorem tych wydarzeń, tak więc chyba mam prawo, yy, prawo głosu. Kamil daje suba. Dzięki bracie, dzięki. Siema Mika, siema Mika. Trzeba mieć szczęście. No kurde, no powiem wam tak. Było naprawdę bardzo duże prawdopodobieństwo yy, wygrania, no bo tak standardowo było sześćdziesiąt osób na live'ie. Yy, tak więc no była duża szansa yy, na wygranie. Na wcześniejszych konkursach było dużo więcej yy, ludzi, ale po prostu robiłem to w innych terminach i o innych godzinach. A tutaj zależało mi po prostu, żeby zrobić ten konkurs, powysyłać wam te nagrody, bo teraz trochę obowiązków jednak, jednak jest. Yy, musimy się kojarzyć w naszym półświatku. Dokładnie, Częczeń, dokładnie. Tak, dokładnie, puste suby to w ogóle nie ma, nie ma sensu. Yy, o czym gadasz? Wiesz co, Mika, rozmawiamy na temat konkursu losowania, które było w, w ostatnią niedzielę. Tak więc omawiamy, omawiamy szczegóły. Omawiamy szczegóły. Beat, bo hej, bo moja siostra Asia ma urodziny dwuletnie. Wszystkiego najlepszego dla twojej siostry. Wszystkiego najlepszego. Tak więc mówię, no ja jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego, co rozmawiałem. Też większość partnerów naszego konkursu mówili, że było naprawdę super. A to jest najważniejsze. A najważniejsze, że słuchajcie, wy się bawiliście dobrze, nie? Bo feedbacków naprawdę bardzo dużo dostałem, tym bardziej od nagrodzonych osób, że naprawdę była świetna zabawa. Ja wiem, ja wiem, że po prostu nie podobało wam się to, że musieliście przeskakiwać i zostawiać te komentarze, ale mówię, dla aktywnych, dla chcącego nic trudnego i już. Tak więc po konkursie yy, i działamy dalej, słuchajcie. Tak więc kto jeszcze nie widział, to zachęcam do obejrzenia tego live'a, chociaż trochę trwał, prawie trzy godziny. I tak samo zapraszam Was do Kudłatego z Wykrywaczem, słuchajcie, głównego sponsora, który naprawdę ufundował, kurde, paletę nagród, który w każdym secie było coś od Kudłatego, dodatkowo Kudłaty cztery sety swoje stworzył dla, dla aktywnych widzów na live'ie, którzy wygrali te nagrody, tak więc bardzo dziękuję Kudłatemu. I oczywiście jakbyście chcieli różnego rodzaju gadżety związane z wydrukami bądź z poszukiwaniami od ołówków, torb zrzutowych, po moneciarki i inne rzeczy, to <clears throat> przepraszam, u Jarka dostaniecie. Dobra, czytamy. E, wszystkiego najlepszego. Okej, tak, ja byłam akurat w momencie, z którym współpracuję i po live. Spoko, spoko, kaszubskie wykopki, nie ma problemu. E, a ja nagrywam, ale nie wrzucam. A na co czekasz w aucie? Wiesz co, czekam na mojego syna. Czekam na mojego syna. siedemnasta, szesnasta czterdzieści kończy, kończy zajęcia. Siema Filipek, siema mordeczko. E, czekam, tak więc wyszedłem z firmy, podjechałem pod szkołę i postanowiłem się na chwilę z wami tutaj odpalić. Broń Boże, nie narzekam. U nas w ekipie i tak, e, tak szczęśliwy dzień, że emocje trzymają, a konkurs i tak, że... No, powiem ci, Klaudia, dowaliliście, kurde, naprawdę grubo. Grubo. Siema, Siasiu, siema, Siasiu. Ile mam lat? No, a na ile wyglądam? <laughs> Z tym Orłem Kościuszkowskim naprawdę mega, mega strzał. Kurde, no, no, no mistrzostwo świata, nie? No ale tamte tereny mają na to potencjał jednak, nie? Mają potencjał, tamten jest chełmski, hrubieszowski powiat i, i tu włodawski. No tam się toczyły te, te potyczki, tak więc... Ale tyle lat to w ziemi przeleżało i nikt tego nie znalazł, a to naprawdę kawał przedmiotu, no rewelacja, po prostu, no strzał życia. Zgubiłam namiary na te gadżety od ciebie. Słuchaj, chyba pisaliśmy na, na tym, na, na Messengerku, nie? Z detektorysty, tak więc tam będziesz wszystko miała. Siema dinozaur, jest i kolejny laureat naszego konkursu. Tak więc bardzo wam dziękuję. E, bardzo wam dziękuję, że byliście, Filipek również. E, ale to nie tylko twój syn. No tak, do końca cię, Mika, nie rozumiem, o co ci chodzi, ale, ale powtórzę się, że czekam na mojego syna, który kończy zajęcia. I taka to sytuacja. A ile ma lat mój syn? No, do komunii idzie w tym roku.
Wiesz co, to, to spiszemy się, napisz do mnie, to ci wyślę to jeszcze raz, nie ma żadnego problemu. dziesięć lat ma, dziesięć lat ma. Jak tam Filipek ogólnie? Filipek gdzieś może za tydzień, bo w ten weekend to nie będę miał kiedy, bo komunia młodego. Tak więc myślę, że gdzieś za dwa tygodnie na pewno się spotkamy. Trzymaj się Mika, trzymaj się, pozdrowionka. Eee, tak więc spotkamy się na pewno. Johnny tak samo, Jarek Poszukiwacz ma nagrodę do odebrania, tak więc będę i tak jechał nad jezioro, nad Zagłębocze, to, e, to na pewno, e, to na pewno się spotkamy, przybijemy piony i osobiście Ci to wręczę. Spoko, pisz, nie ma problemu, trzeba sobie pomagać, nie? Trzeba sobie pomagać, nie ma, nie ma żadnego problemu. Ja zobaczę u siebie w ogóle, to najwyżej ci jakieś tam screeny porobię, żeby nie przepisywać tego. Luzik, bluzik, luzik, arbuzik. No, a co tam u was? Coś pokopaliście? Coś pokopaliście, co tam robiliście? Opowiadajcie. No ja ten tydzień mam taki zamieszany, bo przygotowania do komunii syna i no i praca i powiem wam szczerze, naprawdę, e, naprawdę taki busy time, e, zwariowany. No i jutro jadę do Green Camo i chyba będę musiał sobie kupić nowy pinpointer, bo, bo moja mi czwóreczka już nie będzie chyba do naprawienia. Wyrobiła już swoje, chociaż kurde, z dwa i pół roku była i, i, i padło to, nie? Padło to, tak więc jutro jadę. Yy, jadę jutro po AccuPointa prawdopodobnie. Zobaczymy, jak z czasem będzie. <laughs> Super! Super, no buteleczka Danzig, kurde, naprawdę robi robotę. Jakie masz auto? Wiesz co, Forda Kugę mam takiego pseudosuwa, nie? Takiego pseudosuwa, żebym sobie mógł jeździć normalnie po mieście w trasie i jak będzie potrzeba, to, to wjadę sobie gdzieś w teren, nie? Na poszukiwaniu, tak więc moim zdaniem wystarczający samochód jak dla mnie. Chociaż wczoraj no, oglądałem się amerykańskich filmów i spodobał mi się taki Ford Pickup, ujojuniu. Tak więc myślę, że w ciągu dwóch lat będę zbierał na niego hajsik. No warto kaszubskie wykopki, warto, nie? No u mnie tych śmietników, kurde, no nie ma za wiele. Chociaż powiem wam szczerze, nie wiem czy czytaliście, ale koło Tomaszowa Lubelskiego no wyszedł piękny sztandar i proporzec, naprawdę rewelacja. No rok czasu tam chodziliśmy, szukaliśmy różnych śladowań, ale to wyszło w całkiem innym y, miejscu. Akurat nie po stronie, gdzie mam zgody, ale zaraz będziemy te zgody będziemy te zgody ponawiać, słuchajcie, i, i może jeszcze coś tam znajdziemy, ale naprawdę sztandar znaleźli konkretny.
Spoko, Tarnogrodzki, nie ma problemu, odzywaj się, bracie. Trochę terenów porobione jest, tak więc w, w twoich terenach y, też, też mam zgody tam koło Aleksandrowa. Y, teraz, no teraz trochę weszło nowych tam z Nadleśnictwa Zwierzyniec i zaraz będą jeszcze nowe tam na zielone. Y, tak więc jak najbardziej pokopiemy, no bo wiadomo, czerwiec to słuchaj, no taki termin, że no tylko tak naprawdę łąki i lasy, nie? Łąki i lasy, no bo pól nie będzie. No, amerykański pick-upik taki naprawdę spoko. Witamy Stanisława, witamy serdecznie. Witamy Stanisława na live'iku. Słuchajcie, dwanaście minut jeszcze live'onga i będę kończył, bo trzeba młodego odebrać ze szkoły. Tak więc mówię, Tarnogrodzki, nie ma problemu. Będziemy, będziemy, będziemy na pewno w kontakcie, jesteśmy tam na, na messengerach, tak więc odzywajcie się z nami i na pewno, i na pewno, słuchajcie, coś tam pokopiemy. Może w czerwcu, nie wiem kiedy, na pewno w Biłgoraju będzie wystawa czasowa w ogóle artefaktów wczesnośredniowiecznych i średniowiecznych i tak jak rozmawiałem z moim archeologiem, może się uda moje znaleziska tam wyeksponować. On by chciał, bo naprawdę fajne fanty wpadły ostatniego czasu i fajnie jakby gdzieś to było pokazane, wyeksponowane. Tak więc może, jeżeli to będzie, to dam Ci znać, to może spotkamy się pierwsze w muzeum, może już skarb mój będzie. Będzie już w ekspozycji, jak na razie go jeszcze badają na uniwersytecie. No i fajne spotkanie, to byśmy sobie polecieli tam pod Aleksandrów albo byśmy pojechali gdzieś, gdzieś tam dalej na szukać tych naszych rozbrojeń wrześniowych. No bo tylko tyle w tej chwili zostało, tak więc nowe zgody przyszły, nowe zgody na pola przyszły, ale to dopiero po żniwach, a naprawdę bardzo fajne i owocne tereny podejrzewam będą. My na Roztodu często jeździmy turystycznie. Pewnie, Klaudia, nie będzie problemu, tylko muszę wcześniej, wcześniej muszę yy, po prostu mieć informację, żeby zgłosić Was do nadleśnictwa i do W W O Z u, nie? Cześć Jola, cześć Jola, jest i nasz wspaniały moderator. Pozdrawiamy serdecznie Jolę. Spoko, spoko, Tarnogrodzki, nie ma problemu, nie? Terenu nie zabraknie, spokojnie. Spokojnie, tak więc będziemy się koncentrować na poszukiwaniach września, jakichś starszych rzeczy, no zobaczymy, nie? No bardziej się trzeba nastawić na drobnice, jak na jakieś grubsze tematy. A czy coś wyjdzie, zobaczymy. Najważniejsze to wyjść w teren i trochę ten samarek zrzucić. Czas najwyższy, tak więc yy, zobaczymy, jak to będzie. Siema Wilku, siema mordeczko. No Klaudia, tak więc mówię, też nie ma problemu. Jakbyście tam chcieli, to jak najbardziej, nie? Jak najbardziej możemy, możemy się gdzieś tam ustawić, nie?
Uuu, kurczę. Stanisław tu dobrze nam tu daje po włosku. <laughs> Tak naprawdę, no mówię, będzie mniej tych poszukiwań e, e, w tym sezonie. Mówię, będę koncentrował się na tym, żeby przyczepę doprowadzić do ładu, tak więc myślę, że już przyszły weekend bądź za dwa tygodnie gdzieś, nie, nie w ten weekend, tylko w kolejny, już stopniowo będę, będę już stopniowo to działał z tym, chociaż roboty będzie dużo. Materiał kupiony, przyczepę, przyczepę, podłogę jeszcze muszę dokupić, tak więc postawimy do, ją do takiego stanu, słuchajcie, żeby gdzieś w lipcu bądź w czerwcu zobaczymy, jak będzie z czasem i z pieniędzmi, żeby to okleić wykładziną. No i najgorszy temat to będą meble, jak dla mnie, bo się na tym nie znam, a zamierzam sam to robić wszystko. No zobaczymy. Zobaczymy. A gdzie się tam tak lansujesz? A pod szkołą młodego jestem, czekam. Pod szkołą czekam. Tak więc no, niewiadowka planowałem, że wyjedzie gdzieś na lipiec, ale no nie wyjedzie prawdopodobnie, no bo mówię, ograniczenia najbardziej czasowe, nie? Yy, będą, a mówię, jeżdżę sobie raz na tydzień na rancho, yy, to coś tam sobie podłubię, tak więc, ale robota pójdzie do przodu, pójdzie do przodu. Yy, jeszcze muszę zaplanować dokładnie elektrykę i elektronikę w tej przyczepie, bo zamierzam, żeby naprawdę to był taki japowóz, taki japowóz, którym będę mógł sobie pojechać naprawdę gdzieś na dwa trzy dni w jakąś dzicz, bo tak naprawdę o to mi chodzi i żebym po prostu nie potrzebował żadnego prądu, wody i tym podobnych, tak więc pod tym kątem tak naprawdę tworzę tą przyczepę, żeby sobie gdzieś jeździć na poszukiwania i być niezależnym. Tak, Filipek, tak myślałem, żeby to zrobić, ale zobaczymy. Zobaczymy. Na razie trochę mam inspiracji w głowie, yy, ale muszę to sobie rozrysować po prostu. Muszę rozrysować. No na pewno pięć osób mi się tam nie zmieści, jak planowałem, bo wtedy musiałbym po prostu aneks kuchenny wszystko wyrzucić i wtedy mogłaby piątka spać całej mojej rodzinki, ale po prostu będziemy, yy, będziemy to rozwiązywać tak, że na początku yy, będzie jakiś tam namiot na pewno, na dwie osoby, trzy osoby będzie spało w przyczepie, a w przyszłym roku planuję sobie i tak kupić busa, którego przerobię sobie na takiego mini kampera, jakiegoś Vivaro albo Trafika i będę sobie ciągał tą przyczepkę w razie potrzeby, jak będziemy jeździć gdzieś tam z rodziną bądź na jakieś zloty, no już będzie bardziej komfortowo. No wiadomo, najlepiej byłoby kupić busa, nie? Albo kampera, ale na razie mnie na to nie stać i o tym nie myślę.
No spoko, spoko, no, no to możemy, możemy pogadać, Klaudia, nie? O tym. Mówię, ja już, o kurde, przyczepę to już ponad piętnaście lat planowałem sobie sprawić taką, bo trochę tych naszych polskich pojazdów motoryzacyjnych miałem, od maluchów, Nys, Starów dwadzieścia pięć miałem. Miałem taką fazę kiedyś na to, słuchajcie. Dużo, został mi jeden maluszek, którego rozebrałem, wypiaskowałem i powoli będę go składał, ale nie wiem, może na zimę się wyrobię, żeby coś przy nim przygrzebać, tak więc będzie taki zestaw pokazowy P R L-u. Może na przyszły rok zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale mówię, trochę pomysłów jest, nie? Trochę na to pomysłów jest. No najważniejsze, żeby doprowadzić tą elektronikę całą, a nie znam się na tym w ogóle, prąd dla mnie to wiecie. Bzz. Kupiłem duże Webasto, trzy i pół kilowata. Wszyscy mówią, że za duże, ale kupiłem to pod kątem też i busa w razie W, nie? Że po prostu będę sobie puszczał rurę i będzie ogrzewało mi przyczepę i busa w razie czego, nie? Przetwornicę w taki falownik Vectrona też kupiłem, bardzo porządny, tak więc powinno to wystarczyć na, na moje potrzeby i rodzinne. No i co? I dalej, i solary, i reszta, zaraz akumulatory będą wjeżdżać, nie? Ale to wszystko mówię stopniowo, na razie komunia, wydatków, tego wszystkiego, nie? Tak więc na razie, na razie zwolniłem, ale już mówię, alufoksy, kleje, żywice, wszystko sobie pokupiłem i na razie doprowadzę to do takiego stanu, żeby po prostu na czysto można było kleić wykładzinę. Ja lecę, bo mam jutro sprawdzian z Anglika. Trzymaj się, Filipek, powodzonka na sprawdzianie, a ja jeszcze mam pięć minut, słuchajcie, i też będę kończył powolutku. Yy, I co? Może jakieś pytania macie? Może jakiś zarzucicie temat, o którym pogadamy w końcu, a nie tylko ja gadam i tylko ja gadam. <laughs> Co wy na to? Co wy na to? No ja dzisiaj jeszcze mam trochę jazdy, to kościół, przygotowanie, to, to tamto. Oj, jutro tak samo praca, e, e, praca, basen i też przygotowania. Jest roboty przed tą komunią, ale jedna komunia w życiu syna, tak więc trzeba, e, trzeba się do tego sprężyć, a później dwie kolejne będą. Siema Tomaszku, siema Tomaszku, jest kolejny laureat naszego konkursu. Tak więc pozdrawiam serdecznie Tomaszku, paczuszka wysłana. Tak więc powinieneś mieć ją jutro, pojutrze u siebie. Tam impostem to wysłałem, powinno dojść. Zabezpieczone dobrze, tak więc jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za to, że byliście na live'ie konkursowym i w ogóle, że jesteście, że wspieracie. Naprawdę mega petarda. Przypomnij mi, kiedy planowałeś zlot u siebie. Wiesz co, zlot jest planowany na piątego, piątego lipca. Jak na razie troszkę mamy zamieszania z tym, tak więc będziemy mieli spotkanie z urzędem i zobaczymy, jak to będzie, ale jeżeli nie wyjdzie piątego, no to przesuniemy to o dwa trzy tygodnie. Na pewno będzie, na pewno będzie, to dam znać Dam znać na pewno, już termin powinien być dawno yy, ogłoszony, ale mówię, problemy, problemy techniczne są. Narka Kamil, narka Kamil. <clears throat> Problemy techniczne, ale zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie bez spinki. Jakoś to może ogarniemy. Tyn, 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 tyn. Siemaneczko, siemaneczko, co w ziemi leży. Witamy serdecznie. Witamy serdecznie. Kolejny twórca YouTube'owy, tak więc wbijajcie również. Co w ziemi leży, zostawiajcie suba, oglądajcie, bo naprawdę fajne, fajne tematy. Fajne tematy. Trzeba się wspierać, trzeba, trzeba działać razem, nie? Gdzieś tu cofają. No, dwie minutki i muszę kończyć. Spoko, spoko, spoko. Trzeba, trzeba, trzeba się polecać, nie? O, Rafał coś mi wysłał. Tak więc mówię, jeszcze może się uda w tym tygodniu jakiegoś tam live'a odpalić na jakąś tam godzinkę, to będziemy mogli sobie dłużej pogadać. Gdzie jesteś? W Lublinie jestem, pod szkołą stoję. Czekam na młodego mojego syna. I za minutkę, półtorej idę po niego już go odebrać z zajęć. I śmigam do domu. Tak więc pozdrawiam wszystkich z Lubelskiego, z Lublina. Jeżeli ktoś nie wie. No i wbijajcie, oglądajcie filmy. Może coś tam znajdziecie dla siebie. Tak więc będzie na pewno podwójny content, jak nie potrójny, bo jak starczy czasu, to trochę pobadamy też i rzeki. Pobadamy rzeki i sprawdzimy, czy jakieś tutaj drobinki, drobinki, jakaś mąka złota jest tutaj, ale bardziej się nastawiam na kamienie szlachetne i na bursztyn. Zobaczymy. Jak na razie to stoimy w miejscu. Stoimy w miejscu do czerwca, później się okaże, jak to będzie. No i słuchajcie, powoli będę musiał kończyć. Będę musiał kończyć nasz wspaniały live'ik, no bo muszę do następnego strzałeczka kudłaty, bo muszę odebrać młodego i obowiązki dzisiaj do nocy. Tak więc Macik, siemaneczko, ale już kurde muszę, muszę zmykać. Jak zwykle, kurde, kończę live'a i wy przychodzicie. <laughs> Tak więc na pewno się jeszcze odpalimy. Zapraszam na kolejny odcinek, który będzie w sobotę o godzinie dwudziestej. Oglądajcie ostatni odcinek, jeżeli nie oglądaliście z poszukiwań. Jeszcze tych parę odcinków jest, a później już po prostu będziemy na bieżąco to nagrywać. Tak więc trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam serdecznie. Hej, hej, hej.